Jeśli chcesz stworzyć życie na własnych zasadach, w którym pieniądze nie będą dla Ciebie problemem czy ograniczeniem, to ten materiał jest właśnie dla Ciebie. W tym materiale chciałbym przekazać Ci perspektywę ze swojego oczywiście doświadczenia i z praktyki dotyczącą tego, w jaki sposób działa system, ogółem też mówiąc finansowy, ponieważ wiele młodych osób takiej perspektywy nie ma, bo nie ma skąd jej po prostu wziąć i zaczerpnąć. I dlaczego Ci dzisiaj będę o tym pierdolił? Ano będę pierdolił Ci dzisiaj o tym, dlatego że jest to tak naprawdę relatywnie proste do rozkminki w kontekście rozegrania tego wszystkiego później, jeżeli zrozumiesz, jak działa system, bo w dużym uproszczeniu, i wiem, że to bardzo mocno spłycam, ale ta gra będzie polegała na tym, żeby rozumiejąc cały system finansowy i to, w jaki sposób to wszystko działa, wypozycjonować się, tak się rozepchać, wypozycjonować się w taki sposób, aby część miliardów dolarów całego pieniądza w obiegu na całym świecie i w całym systemie finansowym, jaki krąży, po prostu w ułameczku procenta, percentyla i można było tak sobie to dzielić, po prostu przepływała przez Twoje ręce, przez Twoje konta bankowe, to dzięki czemu właśnie życie, które mamy jedno, będzie dla Ciebie dużo prostsze i o tym dzisiaj będzie ten odcinek. Kazik pracuje, zapraszam. Tutaj bardzo ładnie sobie to napisałem, więc pozwolę sobie przeczytać. System edukacji i system finansowy jest zaprojektowany tak, by ludzie uczyli się w szkole, zrobili studia i zaczęli pracę, a następnie harowali w niej do sześćdziesiątki, płacąc wysokie podatki i czekając na emeryturę, której może nawet później nie dostaną. I to jest właśnie system do życia, w którym tak naprawdę większość z nas przez tą pierwszą część naszego życia zostaje programowana. No i teraz powiem Tobie, co ja zrobiłem, żeby wziąć i z niego wyjść i tak samo, co Ty możesz zrobić, żeby nie iść w tym kierunku. Oczywiście, jeżeli nie chcesz, jeżeli chcesz, to sobie idź i po prostu, żeby żyć sobie na własnych zasadach, żyć sobie łatwiej, żyć sobie spokojniej i przeżyć to życie, które mamy jedno tak naprawdę w zajebisty sposób, a nie potem żałować, że się czegoś nie zrobiło, kurwa i tak dalej. Jedziemy. Zacznijmy od początku i ja wiem, że może już część z Was, ty słyszałaś trochę o tym systemie i wiem, że to jest trochę oklepane, no ale jest ultra istotne, żeby potem zrozumieć cały kontekst tego, o czym będziemy tutaj dzisiaj mówić. Czyli schemat wygląda tak, że ucz się dobrze, zdobywaj dobre stopnie, czerwony pasek, potem idź na studia, potem zdobądź pracę dobrą, w której będa, która będzie stabilna, która będzie zapewniała ci bezpieczeństwo, w której będziesz płacił wysokie podatki, bo tak to w naszym systemie wygląda, w której będziesz miał trochę urlopu, pojedziesz sobie czasem na wakacje, może dwa albo trzy razy w ciągu roku, ale nie za drogie. No i będziesz po prostu czekać do emerytury, która w końcu pozwoli ci sobie żyć tak, jak przez całe życie chciałeś, bo wtedy będziesz mógł, bo cię państwo będzie wynagradzało i będzie dawało ci wypłatę, chociaż ona, wypłata będzie głodowa i nikt też nie mówi, że potencjalnie może jej nie być, no ale to już jest inna całkiem kwestia. I oczywiście ja wiem, że znajdzie się dziesięć do dwudziestu procent osób, które po przejściu tej drogi, tak szkoła, studia i tak dalej, praca będzie sobie radzić zajebiście dobrze, bo będzie zarabiała naprawdę fajne pieniądze, po kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy złotych i lepiej sobie to wszystko poukłada, no ale wiadomo, że teraz mówię o takiej większości osób, o powiedzmy średniej ważonej. Natomiast to też warto zauważyć, że nie więcej niż dwadzieścia pięć procent, czyli mniej niż jedna czwarta ludzi zarabia powyżej średniej krajowej, czyli osiem tysięcy czterysta brutto. To są aktualne dane G U S. Od razu sobie zobaczymy, ile tak naprawdę to jest netto, no bo to są chuj mnie obchodzi brutto, pewnie ciebie też. Dajmy umowę o pracę. Kwota brutto osiem tysięcy pięćset, kwota netto sześć tysięcy sto. No to jak teraz ktoś by tam chciał zarabiać ciągle sześć tysięcy sto, mając na uwadze to, że inflacja ciągle jest, tak, i może będzie przyspieszać, może będzie mniej przyspieszać, ale ciągle będzie, no to myślę, że szczyt marzeń, mam nadzieję, że twoim szczytem marzeń to to nie jest. I najśmieszniejsze jest jeszcze w kontekście tej emerytury to, no, że jakby płacimy te składki ciągle do zusu, potem żeby ten ZUS nam je wypłacał na emeryturze. Natomiast no, wygląda to w ten sposób, że w pewnym sensie ZUS, o czym słyszałem gdzieś tam, że to jest piramida finansowa, w takim sensie, no, że pieniądze, które my teraz wpłacamy na przykład do niego, no to nie, nie jest tak, że jest tam konto pod tytułem Kacper Kazimierczak i tam te pieniądze się zbierają i ten Kacper Kazimierczak, jak już będzie na emeryturze, to będą mu te pieniądze wypłacane, tylko te pieniądze wypłacane są teraz tym osobom, które tę emeryturę mają, więc jeżeli ty będziesz chciała mieć wypłaconą emeryturę, no to będą musieli mieć ludzie, którzy będą na tą emeryturę twoją pracować wtedy, a że dzietność mamy jaką mamy i że ZUS został założony jeszcze w takich latach, gdzie ta powiedzmy latach świetności, dzietności w Polsce, no to też to wyglądało wcześniej inaczej, dlatego no ja, czy to na ZUS, czy na państwo i na jego łaskę bym nie liczył i wziął się kurwa do roboty. No i właśnie, więc załóżmy, że przyświeca nam w głowie mm, taka idea, że na tym świecie jesteśmy tu na chwilę, więc warto byłoby wykorzystać to życie jak najlepiej, jak najefektywniej, złapać się za mordę, rzucić o ścianę i pojechać na pełnej kurwie, a nie być trybikiem w systemie. I jeżeli masz taką perspektywę, no to oglądamy dalej ten materiał i lecimy dalej. Najważniejsze to wiedzieć, że się w dupie jest, a drugie najważniejsze to rozkminić i wiedzieć, jak z tej dupy wyjść, a potem jeszcze jak do niej nie wrócić, no ale to już jest temat na całkowicie inny odcinek. I to, że się w dupie jest, no być może rozumiesz, zaczynasz rozumieć to w kontekście tego systemu z tego odcinka, natomiast dla mnie takim zapalnikiem do tego było, jak w wieku dziewiętnastu lat poszedłem sobie do pracy w fabryce w Niemczech. Ja jestem ze Zgorzelca i ogólnie to jest miasto graniczne, więc tam do Niemiec tak naprawdę do fabryki, do pracy to było piętnaście dwadzieścia minut, w zależności kto w jakiej fabryce pracował. No i na tamte czasy dwa tysiące osiemnastego roku instant po liceum zarabianie pięć i pół tysiąca, sześć tysięcy to było tak, tak, albo i tak, jak jeszcze się mieszkało na przykład u rodziców, gdzie jak się szło na studia, to często ludzie po studiach w Polsce gdzieś tam dostawali mniej kasy, a tu można było mieć to od razu. No wiadomo, że to był typowy, typowy etat. No i oczywiście ja też nie wiedziałem, co chcę robić, więc mówię, dobra, to pójdę sobie do tych Niemiec, popracuję, odłożę trochę kasy i, i, i wrócę i, i będę napierdalać. No i tak jakby pewnie już w jakiś sposób wiesz, jak to się później potoczyło. Natomiast co było istotne, pracując w takiej fabryce, w takim trzyzmianowym trybie pracy, czyli od, to było chyba od szóstej do czternastej, od czternastej do dwudziestej drugiej i od dwudziestej drugiej do szóstej, yy, tak? Do szóstej, dobrze, do szóstej rano były nocki. No i tak naprawdę zero kreatywnej tam pracy, no bo przychodzisz, stoisz przy maszynie i przekładasz z jednej strony na drugą. Ja akurat wtedy byłem w fabryce Birkenstocka, więc tam po prostu kleiłem klapki, czy tam wycinałem jakąś skórę, już mniejsza z tym. No ale właśnie, co mi to pokazało? No po pierwsze, no po prostu robota, no przepraszam, bo nie chcę obrazić, no ale jakby z, z takiego punktu, jeżeli jesteś ambitną osobą, to robota dla debila, no bo jakby nic nie musisz umieć, nic nie musisz wiedzieć, nic nie musisz robić, nic nie musisz nawet odezwać się, po prostu idziesz, stoisz przy maszynie, robisz tak, no i chuj. No i zarabiasz ogólnie zajebistą kasę, nie? Ale jakby poza tym nie ma nic więcej. No i to mi właśnie pokazało, jakby też zobaczyłem, wiecie, ludzi, którzy w tej fabryce pracowali po kilkanaście, kilkadziesiąt lat. Jak ja tam popracowałem trzy miesiące, no to już mnie kurwica wzięła i pierdolca trochę dostawałem, no bo mówię, no ja pierdolę, no przecież całe życie to chyba nie może tak wyglądać, nie? I, i to było takim zapalnikiem do tego, żebym zaczął po prostu coś więcej myśleć, rozkminiać, czytać, no bo zobaczyłem jakby, no nie chcę znowu powiedzieć, no bo nie chcę obrażać jakby ludzi i to nie jest jakby hejt w stronę tych ludzi, tylko ogólnie w kontekście samego systemu, tak? No że to nie może tak wyglądać i trzeba robić coś innego. I taki wniosek do ciebie, jeżeli się jeszcze zastanawiasz, albo nie pracowałeś, albo miałeś taką jakąś robotę, miałeś, to idź sobie do takiej nawet na miesiąc, dwa dorywczej, ale fizycznej roboty. Takiej, gdzie, nie wiem, przykład mojego brata, który jest ode mnie jedenaście dziesięć lat starszy i on jak był wtedy, też miał te siedemnaście osiemnaście lat, to, no to, to był jakiś ten dwutysięczny któryś rok, nie? I pamiętam, jak rodzice, mam zawsze rodzice mi opowiadali, on też tą historię opowiadał, jak poszedł, on jakby bardziej był taki matwis i potem poszedł studiować na informatykę i ogólnie jest programistą. Teraz zarządza tam zespołami i już bardziej strukturami programistów niż sam programuje. Ale co było zabawne, no to poszedł do pracy układać kostkę brukową. Jeszcze i <laughs> gdzieś tam w lato, jak była tak zwana lampa jak skurwysyn, e, <laughs> i nie dość, że spalony, to jeszcze po prostu wszystko całe oblały, no bo tą kostkę gdzieś tam rozkładali, nie? I, i, i przyszedł, nie wiem, czy to był pierwszy dzień, drugi dzień taki wkurwiony i powiedział, że on nigdy nie będzie pracował fizycznie, że on to pierdoli I że on to kiedyś będzie pracował z domu, kurwa, z komputera i będzie miał wyjebane. No wtedy jakby na tamte czasy jakby było to trochę nie do pomyślenia, że jeszcze pracować z domu i że tylko przy komputerze, bo to dopiero komputery, wiecie, wchodziły, to były takie, monitor to było coś takiego, w sensie coś takiego i coś takiego, nie, że płaski monitor po prostu, no bo teraz są takie. No i trochę rodzice się śmiali, no a potem finalnie się to zmaterializowało, no bo właśnie to był dla niego taki zapalnik, że on taki był zawzięty w dążeniu do tego swojego marzenia, celu, realizacji tego, no że on po prostu to osiągnął, nie? I jak sobie znajdziecie taką pracę, pójdziecie, to zobaczycie, czego nie chcecie w życiu i już samo to będzie was mocno motywowało do robienia, że wiecie dokładnie to, czego nie chcecie, nie chcecie znaleźć się w tym miejscu, nie chcecie do niego wracać. W moim przypadku, w przypadku ludzi, których znam, to się sprawdziło i być może sprawdzi się także w twoim. No i w kontekście tego, jak już się wiedziało, że się w dupie jest, że trzeba z niej wyjść, no to teraz co robić, co robić, jak tutaj ogarnąć, no i to też mówiłem w innych odcinkach, tutaj tak dosłownie w telegraficznym skrócie podsumuję, bo teraz versus no prawie dziesięć lat temu powiedzmy, no dobra, bądźmy osiem, sześć, siedem, nie, lat temu, no YouTube'a tak rozbudowanego w kontekście całego kontentu i wszystkich specjalizacji, jakie ogólnie są, no nie było. E, więc ja poszedłem w książki, oczywiście teraz też bym poszedł w YouTube'a. Konkretnych marek osobistych wam nie będę polecać, no bo tak nie mam kogoś takiego jednego, nie? Jeżeli chodzi o biznes, bardziej to jest po prostu czerpanie perspektywy od różnych, od różnych ludzi i branie do, dostosowywanie do siebie, do tego, co z wami rezonuje. Natomiast jedna z pierwszych książek, która otworzyła mi oczy, to był Biedny Ojciec, Bogaty Ojciec i ona już nie przystaje trochę do obecnych realiów, ale świetnie pokazuje tam perspektywę jakby jednego rodzica i drugiego rodzica, którzy jeden był taki typowy etatowiec, taki systemowy powiedzmy, a drugi to był typowy przedsiębiorca i takie przedsiębior- przedsiębiorczo powiedzmy edukował, rozwijał, rozwijał dziecko, nazwijmy to. I bardzo fajnie ta książka pokazywała, że część tych wzorców właśnie sam sobie odnosiłem do swoich rodziców, nie? I mówiłem, ty, to można tak trochę inaczej, nie? To można z innej perspektywy na coś spojrzeć i to było zajebiste, bo już to była taka pierwsza książka, ona jest bardzo cienka, więc jakby przeczytanie jej to jest nawet weekend, nie? Żeby sobie zobaczyć po prostu i wyciągnąć jakieś tam wnioski dla siebie pod kątem tego właśnie, jak częściowo było się programowanym do tej pory, a jak, jeżeli się na przykład nie jest z jakiejś przedsiębiorczej mocno rodziny, jak można edukować swoje dzieci, czy po prostu w jaki sposób można do tego podejść z innej całkowicie strony, nie? W kontekście samego systemu finansowego, jak to wszystko działa, tym, kto rządzi światem, Wojna o pieniądz jeden i Wojna o pieniądz dwa są takie dwie książki, które jakby przeczytasz je rzetelnie, są troszeczkę przygrubawe, ale niech cię to nie zraża. No jakby jeżeli tą książkę nawet jedną przeczytasz, to ci się tak oczy otworzą i to już kurwa nie, nigdy nie będzie to samo, nie? Więc to yy, Wojna o pieniądz jeden, dwa, no dowiesz się też oczywiście o historii pieniądza, o to, jak to wszystko wygląda, natomiast Jeszcze lepiej zrozumiesz samą istotę pieniądza fiducjarnego, ogólnie pieniądza i tego, czym płacimy, za co żyjemy, tak, co nas wynagradza, o tych pieniądzach w grze, zwanej życiem, Standard Bitcoina. O, oprócz tego, że to wszystko, tego wszystkiego się dowiesz, to zrozumiesz też, dlaczego Bitcoin, kurwa, jest lifehackiem, jest grą na kodach naszych czasów i niewykorzystywanie go to jest z mojej perspektywy ogromna, ogromna, ogromna głupota, ignoranctwo. Oczywiście nie jest porada inwestycyjna, ale no sam wiem po sobie, że wystarczy tylko kupować bitcoina i nic więcej nie robić, po prostu pozycjonuje się twój kapitał bardzo, bardzo, bardzo mocno w długim terminie i bardzo ci potem ułatwia życie, bo nawet <laughs> w niektóre skiny sobie w C S ie inwestowałem po prostu zyskami z bitcoina i, i tyle. I na wszystkich pisałem buy bitcoin. I co można wtedy na to pozwolić i bitcoin na to pozwala, a te skiny potem jeszcze też rosły na wartości, też dobra inwestycja się okazała, no ale dobra, mniejsza z tym, bo to dygresja od dygresji. Standard Bitcoina książka. Must have. Kolejna książka, to raczej jest tom, kilka tomów, Inteligentny Inwestor dwudziestego pierwszego wieku od Tradera dwadzieścia jeden, która znowu trochę też jeszcze Ci podsumuje w bardziej zgrabny sposób niż te pozostałe książki samą istotę pieniądza, ale co najważniejsze, pokażę Ci wszystkie klasy aktywów, w jakie można inwestować, czyli poznasz rynki finansowe, giełdę, zobaczysz, jak wygląda temat złota, srebra, yy, ogólnie cyklów koniunkturalnych i tak dalej, bardzo istotne. I też sobie zobaczysz jakby w ogóle jakie masz możliwości, tak? No bo to, to nie jest tak, żeby żyć niewiedzą, tylko że na przykład jak już jakieś pieniądze zarabiasz, no to dobrze wiedzieć, jakie są opcje inwestowania tych pieniędzy i pomnażania w długim terminie, a tych opcji jest ograniczona ilość, jest tak tam sześć czy siedem najważniejszych, więc no nie poznać zasad gry, w którą się gra, żyjąc na tym świecie, głupota. Więc Inteligentny Inwestor dwudziestego pierwszego wieku. Oczywiście linki do tych książek będą poniżej w opisie. No i dobra, mam tutaj w, w konspekcie tego odcinka zapisane, dlaczego potrzebujesz niezależności finansowej, dlaczego jej potrzebujesz. Ja wiem, że o tym sporo mówię, ogólnie się o tym mówi, to jest taki koncept dążenia do niezależności finansowej i być może też podstawisz sobie miskę do żygania, jak to słyszysz, no ale to tak naprawdę o to chodzi i to daje bardzo duży komfort życia później i podejmowania decyzji i w ogóle zabezpieczenia siebie, rodziny, życia na własnych zasadach. Ona jest bardzo potrzebna. No bo właśnie, możesz robić to, co chcesz, w sensie jeżeli masz już pewien kapitał, no nawet dajmy pół miliona, pięćset tysięcy, tak? Koszt życia masz jakieś tam typu pięć, sześć, siedem tysięcy i tak sobie gdzieś tam jeszcze zarabiasz z pracy, nie potrzebujesz, nie ulegasz propagandzie kupowania mieszkania na kredyt, bo na razie go nie potrzebujesz, czy jakichś takich drogich zabawek, no ogólnie masz z czego żyć, no to masz ten komfort, dzięki czemu nie musisz godzić się na każdą pracę, byleby tylko musisz zarabiać, tylko możesz sobie podnosić swoje kompetencje, możesz chwilę nie pracować, nauczyć czegoś nowego, czy roz-, spróbować iść w jakimś kierunku swoim biznesowym i masz ten komfort, że nie spinasz się nie wiadomo jak, bo zaraz nie będziesz miał włożyć co do garnka, tylko faktycznie możesz robić to, co chcesz, to, to co jest z tobą spójne.
To, co z tobą rezonuje, to w co wierzysz, a nie pracować w robocie, której kurwa nie lubisz, że jak masz do niej iść, to cię mdlić zaczyna. No to jest ogólnie jakby pojebana kwestia, nie? I ja kiedyś tak miałem i tego nie życzę, bo pamiętam, jak do tej fabryki y, trzeba było jechać na przykład, nie wiem, na szóstą, no to się wstawało po czwartej czasem, jak była jakaś zima. Ja pierdolę, teraz to przypominam, to... No i potem ta niezależność finansowa jest, żeby móc sobie żyć na własnych zasadach, realizować projekty, jakie się chce, cieszyć się tym życiem, pojechać sobie na wakacje, kiedy chcesz pojechać na wakacje, kupić sobie kurwa buty, jakie sobie chcesz kupić, kupić sobie zegarek, jaki chcesz sobie kupić, ale kupić sobie, bo chcesz, bo ci potrzeba, bo tobie się podoba, a nie dlatego, że musisz kurwa, bo inni zobaczą, bo ja czegoś takiego nie mam i że będę się chwalić. Gdzieś tam, jak jest to powiedzenie, że kupujesz rzeczy, na które cię nie stać, żeby zaimponować ludziom, jakby, którzy cię mają, którzy w ciebie mają wyjebane, czy którzy tak naprawdę nie mają wpływu na twoje życie, nie są w twoim jakimś tam zaufanym kręgu, nie? Dlatego niezależność finansowa, jeszcze to, co jest najlepsze, do osiągnięcia w kilka lat. To nie chodzi o to, że masz osiągnąć w rok czy dwa, bo nie osiągniesz, bo droga na skróty typu jakiś trading, jakieś nie wiadomo jakie biznesy. Oczywiście część osób się uda, bo część osób kupi jakiegoś tam altcoina i urośnie to razy sto i sprzeda i będzie miała milion, tak? Ale no to to są bardzo duże wyjątki od reguły, to trochę tak jak w totolotku, każdy mówi o tym wygranym, a nikt nie mówi o tych milionach osób, które przegrały, nie? Więc naprawdę, oczywiście nauczysz się na swoich błędach, jak chcesz przepierdalać kasę i czas, to spoko. Ja mówię, jak to wygląda z mojej perspektywy, że no ja o tej niezależności finansowej to wszystko, co mówię Ci w tym odcinku, zrozumiałem w tym wieku dziewiętnastu, dwudziestu, dwudziestu jeden lat. Miałem to marzenie, no i to marzenie się spełniło w wieku dwudziestu sześciu, dwudziestu siedmiu lat, więc kilka lat ciężkiej pracy, ale też fajnej, ale też spędzania czasu z znajomymi, z rodziną, yy, świadomie przeżywania tego wszystkiego i cieszenia się tym częściowo, tym procesem. To o tym też mówię, to było zajebiste. Więc to jest realne do osiągnięcia. Tylko najpierw zrozum w grę, grę w jaką grasz, odpal sobie jeszcze raz ten odcinek, to o czym mówiłem, wynotuj sobie, co warto było, żebyś zrobił, nawet w kontekście tych książek, tak? Zrozumiesz, otworzą ci się oczy, zobaczysz nowe perspektywy, pójdziesz sobie w jednym, w drugim albo w trzecim kierunku. Gwarantuję, że po przeczytaniu tych książek, bazując na tym materiale, nie powiesz, no kurwa, co za debil, dałem się naciągnąć, że se kupiłem książki za dwieście złotych i je przeczytałem. No nie, tak na pewno nie będzie. Dobra, teraz jakbym widział tą drogę do niezależności finansowej, no tak, że jeżeli podejmujemy decyzję, no to okej, rozumiemy, co się z tym wiąże, że będzie trochę mniej opierdalania się, będzie trochę mniej imprezowania, wychodzenia ze znajomymi na piwo, takimi znajomymi w rozumieniu nie najbliższym gronem przyjaciół i będzie trochę więcej pracy, w koncentracji, w ciszy, w spokoju, we własnym gdzieś tam zakątku, ale że ta praca da efekty za kilka lat i żeby się po prostu nie zrażać. Oczywiście ona cały czas będzie procentować, bo cały czas z miesiąca na miesiąc, z roku na rok będziesz widział, że idzie to w dobrym kierunku. Nawiązywałem do tego tradingu i serio, jakby nie idźcie drogą na skróty, bo miałem znajomego, który gdzieś tam razem ze mną inwestował w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w kontekście tego, że też inwestował w tym czasie i grał dużo bardziej ryzykownie, leciał w trading, leciał na dźwigniach No i efekt był taki, że wiecie, po kilku latach, no co, jak się z nim rok temu widziałem, no tak, Kazik, kurwa, no przejebałem wszystko, żałuję, no ale co zrobić, trzeba działać. No i już nawet chuj z tymi pieniędzmi, bo to pieniądze się zarobi, tylko najgorsze jest to, że tracąc pieniądze w taki sposób, właśnie idąc, skręcając te boczne uliczki, chcąc mieć szyb-, szybką gratyfikację, tracisz nie tylko te pieniądze, tylko tracisz czas na zarobienie tych pieniędzy. Wiesz, robisz rok, dwa, nie wiem, w Niemczech, w Holandii, odkładasz ten hajs, potem go przepierdalasz. No to po chuj do tej Holandii przyjechałeś, no co? Jakby nic się tam nie nauczyłeś, nie wiem, wyrywałeś, kurwa, truskawki czy ogórki i, i, i przepalony czas, nie? Więc totalnie, totalnie bez sensu. W pierwszej kolejności musisz zrozumieć fundament, czyli jak działa system finansowy i mo- monetarny, czyli te książki, o których omówiłem. Dalej podstawy biznesu, książka Zero to One i książka Podręcznik startupu, budowa wielkiej firmy krok po kroku. Przyłóż się, kurwa, żeby to przeczytać ze zrozumieniem. Jeżeli masz jakieś pomysły biznesowe, to sobie kminić te pomysły w trakcie czytania tych książek i y, próbować je realizować. Dalej, kolejny fundament to są sprzedaż i marketing i kolejny temat to jest A I. Aktualnie bardzo mocny skill, no kiedyś tego nie było. Bardzo mocno wykorzystujemy A I, automatyzację w Hajs for You w swojej firmie. Ultra bardzo to pomaga i pomaga też to w długim terminie zbudować przewagę operacyjną nad konkurencją. Ale to znowu jest też temat na inny odcinek. Także system finansowy, monetarny, żeby zrozumieć istotę pieniądza, jak działa, żeby wypozycjonować się na jego przepływ, podstawy biznesu, sprzedaż i marketing i A I. I to są cztery obszary, w których sobie powinieneś zrobić takie mini studia i sobie po prostu codziennie jeden przedmiot brać i się masterować z niego. Oczywiście masterować w tym sensie, żeby po prostu rozumieć fundament, rozumieć istotę i sobie móc po prostu zdecydować, czy idę w to dalej, czy, czy zostawię na tym etapie i sobie idę w inną specjalizację, nie? Dobra, dalej co robisz? Ograniczasz koszty życia do minimum i starasz się zarabiać po prostu jak najwięcej na tyle, ile po prostu możesz. Mieszkasz u rodziców i możesz u nich mieszkać na razie, to mieszkaj. Idziesz na studia, zajebiście, nie bierz sam kawalerki, jakiegoś dużego mieszkania, tylko weź sobie znowu najlepiej pokój w mieszkaniu dwu, trzy, czteroosobowym, najlepiej z ludźmi, których nie znasz, bo znowu to będzie tutaj case tego, że zobaczysz to, czego nie chcesz. Oczywiście może być fajnie, może być zajebiście, no ale jakby wiadomo, no, ludzie w wieku trzydziestu do czterdziestu lat nie mieszkają w pokojach z innymi ludźmi obcymi, nie? To też zobaczysz po prostu, czego potem nie chcesz i żeby do tego nie wracać. Co my tu dalej mamy? Warto to przeżyć. Oczywiście tutaj jeszcze sobie zapisałem, żeby nie zapomnieć tobie powiedzieć, żebyś nie żył jak pustelnik. Pojdź sobie na wakacje, kup sobie coś od czasu do czasu, idź na siłownię czy na jakieś koncerty. No chodzi o to, żeby ograniczać koszty do minimum, ale żeby też cieszyć się tym życiem i żeby jakąś część tego, co się zarabia, typu nie wiem, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści procent przeznaczyć na jakieś przyjemności, no bo nie chodzi o to, żeby po prostu sześć lat żyć jak pustelnik. No ja akurat miałem tak, że no te osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent oszczędności inwestowałem w bitcoina i te dziesięć dwadzieścia sobie przeznaczałem czy to na jakiś rozwój swój, czy właśnie na jakieś takie rzeczy, które, no, które sprawiały mi przyjemność, powiedzmy. No i dalej zrobiłbym też to samo, czyli bym inwestował długoterminowo w bitcoina i Ethereum i przy ciągłym zwiększaniu zarobków, oszczędzaniu, inwestowaniu, to naprawdę w perspektywie kilka lat dalej jest potencjał na to, żeby razy kilka sobie zrobić. I no, nie wiem, wrzucisz w perspektywie następnego roku dwustu tysięcy, urośnie ci to razy pięć, co nie jest naprawdę wielkim jakimś wyczynem, mądrze robiąc to. No i masz pięćset tysięcy, pół miliona w plecaku i sobie po prostu żyjesz jak król, podejmując już na spokojnie decyzję, świadomie zastanawiając się nad tym, co chcesz zrobić ze swoim życiem, w którym kierunku zawodowym chcesz iść, jak chcesz wnosić wartość do życia innych ludzi, żeby sobie po prostu to życie fajnie przeżyć, robiąc to, co cię spełnia i jeszcze po prostu no, żyjąc na własnych zasadach. Mógłbym o tym pierdolić i pierdolić, ale myślę, że jeżeli do tego momentu dotrwałeś, dotrwałaś, to zrozumiałeś, zrozumiałaś istotę tego odcinka, tego, co chciałem ci przekazać. Dlatego co? Trzymam za ciebie kciuki, żebyśmy kurwa silną Polskę budowali, żeby więcej młodych ludzi po prostu cieszyło się życiem, rozumiało, jak to wszystko działa, no bo lepiej po prostu to wszystko rozegramy i lepiej rozgrywać też życie jako Polska, niż żebyśmy byli takimi tryb, trybikami w systemie, już pracując na przykład globalnie, no i chuja kurwa mieć i żeby Polski nie było na przykład za sto lat. Także trzymam za ciebie kciuki, liczę, że ten materiał był dla ciebie pomocny. Vamos Polska!